Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił sędzią albo rozjemcą nad wami? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał sam w sobie: co tu począć, nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe zboże i moje dobra. I powiem sobie: masz wielkie zasoby dóbr na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, coś przygotował? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. Panie Jezu, przychodzę dzisiaj do Ciebie na nowy tydzień. Z Tobą chcę zacząć nowy dzień. Przychodzę z tym, co mam, z rzeczami, planami, troskami, marzeniami. Nie wszystko jest poukładane. Czasem czuję się zmęczony, przytłoczony tym, że tyle trzeba mieć, tyle zdobyć, tyle udowodnić, a przecież życie ma swój ciężar, swoje dylematy, kryzysy, może chorobę, jakieś cierpienie, mój trud. I Ty widzisz to wszystko i patrzysz na mnie ze spokojem. Jakbyś chciał mi powiedzieć: nie martw się, nie jesteś w tym sam, nie jesteś w tym sama. Mówisz: Nie życie jest w obfitości dóbr, które posiadasz. Nie od tego zależy Twoje szczęście, Twoje życie. Nie mówisz tego, by mnie potępić. Nie chcesz, żebym wyrzucił z serca radość z pracy czy wdzięczność za to, co mam, nawet jeśli mam dużo. Tylko chcesz, bym pamiętał, że wszystko, co posiadam, to jest dar. Że nie jestem właścicielem życia, ale jestem pielgrzymem. Że pieniądze, rzeczy, sukcesy są i mogą być dobre, jeśli dzięki nim potrafię mieć wdzięczne serce, więcej dawać. Panie, naucz mnie dzisiaj być człowiekiem otwartym, takim, który nie zatrzymuje darów dla siebie, ale czyni z nich ofiarę miłości. Tym darem może być moja modlitwa za kogoś, mój czas, a może jakaś ofiara miłości. Chcę umieć się dzielić tym, co osiągam, czasem, uwagą, dobrym słowem, pomocą, żeby nie być takim przyduszonym, zamkniętym w swoich spichlerzach, ale człowiekiem wolnym, który powiedzieć umie: to wszystko jest Twoje, Panie, ja też należę do Ciebie. Panie, jeśli czasem czuję się pusty, jeśli gubię sens, przypomnij mi, że nie stworzono mnie po to, by mieć coraz więcej, ale po to, bym coraz głębiej kochał. Daj mi spojrzenie szerokie, takie jak Twoje, żebym widział życie nie tylko do końca miesiąca, ale aż po wieczność. Ucz mnie cieszyć się tym, co mam, a jednocześnie trzymać to lekko w dłoniach, by to nie przysłoniło Ciebie. Jezu, Ty wiesz, że czasem próbuję stworzyć sobie własny raj, porządek, bezpieczeństwo, trochę spokoju, ale bez Ciebie ten raj szybko zamienia się w pustynię. Nie chcę już używać Ciebie do własnych planów. Chcę, żebyś to Ty miał plan na mnie. Niech każdy dzień, tak jak dziś, zaczyna się od Ciebie i z Tobą. Naucz mnie ufać, że w Twoim planie jest miejsce i na radość, i na trud, i na to, co po ludzku wydaje się stratą. Panie, pobłogosław dzisiaj moją pracę, moje relacje, moje decyzje. Pomóż mi patrzeć na świat nie oczyma człowieka ekonomicznego, który wszystko przelicza i waży, ale oczyma człowieka wdzięcznego, który wszystko widzi jako dar. Niech w moim sercu rośnie prostota, w moich dłoniach hojność. Niech wszystko, co mam, prowadzi mnie ku Tobie, a nie oddziela od Ciebie.
Dziękuję Ci, Boże, że jesteś blisko, że nie potępiasz, ale uczysz mnie wolności. Z Tobą chcę przeżyć ten dzień, nie gromadząc lęku, ale pomnażając dobro. Niech dzisiejszy poranek stanie się początkiem nowego myślenia, że prawdziwe bogactwo to mieć serce otwarte na Ciebie, na ludzi, na życie. Amen. Na dobry dzień chcę Tobie z serca pobłogosławić na wszystko, co przeżywasz dzisiaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech to słowo pracuje w Twoim sercu przez cały dzień. Bóg jest blisko, naprawdę. Do usłyszenia jutro w kolejnym Słowie, które budzi.